Do biblioteki chodzimy po książki, ale może być też inaczej. Czasami książki ożywają, zamieniają się w postaci i duchy. Wtedy literacka fikcja staje się rzeczywistością. Takie zadanie postawił sobie dyrektor Biblioteki imienia Eichendorffa w Opolu, dr Marek Dziony. Inspiracją do happeningu z duchami stał się zbiór legend spisany przez jednego z górnośląskich etnografów na początku XX wieku.
Und zum Glück haben wir Texte. Ich bin auch zufällig auf die Sammlung der schlesischen Sagen von Richard Kühnau gestoßen. Ich dachte mir, es wäre wichtig, nach 100 Jahren, als die zum ersten Mal veröffentlicht wurden, diese wiederzubeleben. Wer Richard Kühnau ist, und Richard Kühnau ist sozusagen der Grimm, der schlesische Grimm. Die Brüder Grimm kennen wir heute und die haben auch dasselbe gemacht. Die haben Sagen gesammelt, die dann fabularisiert an Kindesalter angepasst und die leben bis heute.
Pielęgnacja śląskiego dorobku kulturalnego jest życiową misją Marka Dziony. Stąd też jego wielka fascynacja górnośląskimi legendami. Przez setki lat leśne duchy, czarownice, krasnoludki, syreny, utopce ożywiały wyobraźnię autochtonów, budowały systemy wartości. Górnośląskie legendy przegrały konkurencję z telewizją, internetem, a nawet wybitnymi dziełami literackimi. Ale tą wrażliwość na świat dziadków nie utracili wszyscy. Maria Ciomer.
Utopki to są duchy spod wody, które sobie na przykład upolowały osobę o bardzo słabej psychice lub o po prostu wybrane osoby, wciągały je pod tą wodę i zabijały. My tego nie doświadczyliśmy, ale dla naszych dziadków, pradziadków było to na pewno bardzo ważne i było to żywą legendą.
Właśnie ten górnośląski charakter ożywionych i inscenizowanych w bibliotece legend był dla wielu odwiedzających ważny. Spotkali się tu ludzie, którzy odczuwają potrzebę zakorzenienia i przywiązania do ziemi rodzinnej. Jednym z nich był Józef Ziaja.
Są legendy nasze, te, które faktycznie są związane z moją rodziną, tak, z moją okolicą, które opowiadają też o tych terenach, które te tereny odzwierciedlają. Tutaj nasze też regionalne wierzenia, nasze własne stwory, nasze utopce.
Ta atmosfera biblioteki zamienionej w krainę baśni zrobiła szczególnie wielkie wrażenie na dzieciach. Zbudowano tu ścieżkę umożliwiającą im wędrówkę poprzez scenerię poszczególnych legend. Kończyła się ona w piwnicy, gdzie biblioteka ma swoje archiwum. Poprzestawiane regały utworzyły labirynt, w którym w ciemnościach nawet dorosłym trudno było się odnaleźć. Na końcu tego labiryntu czekał na dzieci duch wody Utopek.
Że się chodziło I się jak to w lewo, w prawo i były takie, że jak to duch był taki, że nas prowadził.
Przed duchy straszyły takie zielone i one straszyły. Było tam pełno mikro tajnych przejść i prowadził taki zielony duch, który straszył po drodze. I doszliśmy do takiego zielonego ducha i on dał swoje skarby, monety, kamień i zakładkę.
Zielonym duchem, utopkiem, był sam dyrektor dr Dziony. To on zlecił przetłumaczenie górnośląskich legend na język polski i wydanie ich w obu językach. On był też pomysłodawcą ożywienia ich w bibliotece. Zainscenizowany happening był dla niego jednak czymś dużo ważniejszym niż tylko zabawą dla dzieci. Dr Marek Dziony.
Heute sind die Sagen etwas, was uns interessieren kann, aber was uns auch zeigt, wieso unsere Identität so und nicht anders ist. Und man kann nicht sagen, dass die Sagen jetzt etwas Unbedeutendes waren, denn sie waren ein Bestandteil des Lebens der früheren Generation. Und wer wir heute als Schlesier, als deutsche Minderheit auch sind, das macht auch uns aus. Also es ist ein Fundament, auf dem wir weiterhin unsere Identität bauen, auf dem wir weiterhin unsere Kultur entwickeln.
Śląskie legendy w obu językach są dostępne w bibliotece. Jeżeli ktoś chciałby poczytać je wieczorami swoim pociechom, to w bibliotece Eichendorffa można je również nabyć.